Myślę, że gotowe stanowiska, gotowe odpowiedzi na to pytania można znaleźć w stanowiskach wojewódzkich Rad Dialogu Społecznego z Katowic, które została opublikowana w lipcu dwudziestego czwartego roku, a także w stanowisku Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego w Lublinie z października również dwudziestego czwartego roku, a także bliźniaczo podobne trzecie już, zbieżne z wcześniejszymi stanowiskami, stanowisko Małopolskiej Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego. To nie jest przypadek. To są trzy wojewódzkie Rady Dialogu Społecznego, mówią tym samym głosem. Bardzo Państwa zachęcam. <clears throat> Link będzie znajdował się do tych stanowisk poniżej właśnie tego, <clears throat> te, tego nagrania. <clears throat> Zachęcam Państwa też bardzo serdecznie do zapoznaniem się z materiałami, które znajdują się na stronie Stowarzyszenia Odpowiedzialna Transformacja Energetyczna. W zakładce aktualności są tam linki między innymi do komisji, <clears throat> komisji sejmowych poświęconych tematyce transformacji energetycznej, linki do różnego rodzaju wywiadów z prezesem stowarzyszenia. Bardzo zachęcam, tam są gotowe odpowiedzi. Zachęcam też Państwa bardzo serdecznie do tego, żebyście słuchali mądrych ludzi, mądrych energetyków, którzy wiedzą, o czym mówią. Dekarbonizacja to nie jest odejście od węgla, tylko dekarbonizacja to jest ograniczenie emisji dwutlenku węgla. Można nadal spalać węgiel, którego mamy w udokumentowanych zasobach pięćdziesiąt pięć miliardów ton, co by wystarczyło na najbliższe kilkaset lat dla Polski, jednocześnie nie emitując dwutlenku węgla poprzez stosowanie technologii C C U S. O tym właśnie mówią między innymi Rady Dialogu Społecznego. Inne będą, powiedzmy, uwarunkowania Polski, która ma kilkadziesiąt dni słonecznych, efektywnych dla fotowoltaiki, a inny będzie dla Hiszpanii, który ma, która ma trzysta dwadzieścia dni słonecznych. I nawet pomimo tego, jak Państwo na pewno wiecie, w ostatnim miesiącu dwa razy zjawił się blackout, który sparaliżował Hiszpanię i część Portugalii. Transformacja energetyczna do tej pory spowodowała, że w ciągu ostatnich dwudziestu kilku lat yy, yy, największe aktywa wytwórcze największych firm produkcyjnych przenoszą swoje, relokują swoje fabryki na inne kontynenty, gdzie nie ma takich restrykcji związanych z emisyjnością. Pominę już fakt, o którym mówiłem, chociaż nawiążę może, że w ciągu dwudziestu dwóch lat obniżyliśmy w Unii Europejskiej emisję o trzy, z poziomu trzy i cztery do dwa i pół miliarda ton, czyli o trzydzieści procent i o tyle mniej więcej spadła też produkcja w Unii Europejskiej. Ko-, olbrzymim kosztem to się dokonało, a w, na świecie w tym samym czasie emisja wzrosła z dwudziestu pięciu miliardów ton do około trzydziestu siedmiu miliardów ton.